Witam serdecznie wszystkich, a może żeby było... O, tak będzie lepiej, co? Wszystkich zainteresowanych światem mormonizmu. Na pewno jeżeli pogrzebiecie w tej playliście dotyczącej mormonów, to tam znajdziecie masę ciekawostek na ten temat, więc zachęcam, żeby tam grzebać, tam szperać. Dużo ciekawostek tam jest. Ale zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego, to nie zapomnijcie zalajkować tego filmu i zasubskrybować tego kanału, bo jest tu naprawdę czego szukać, jest tutaj masa rzeczy, o których moglibyśmy spokojnie sobie porozmawiać albo poprowadzić liczne dywagacje. No właśnie, a o czym dzisiaj? No dzisiaj troszeczkę na temat, tak bym powiedział, wyłącznej linii boskiego autorytetu, która istnieje tylko i wyłącznie w mormonizmie. Oczywiście zdaniem mormonów. Słuchajcie, czerwiec to jest zawsze taki miesiąc, gdzie Kościół Świętych w Dniach Ostatnich obchodzi taką rocznicę zniesienia w 1978 roku duchowych ograniczeń nałożonych na czarnoskórych mormonów, ponieważ wtedy pozwolono właśnie, żeby czarnoskórzy przyjmowali święcenia kapłańskie u mormonów, tak? No, te restrykcje zwykle nazywane były zakazem kapłaństwa. No nie tylko one uniemożliwiały czarnym mężczyznom sprawować kapłaństwa w świecie mormońskim, ale także uniemożliwiały wszystkim czarnym członkom, czarnoskórym członkom uczestnictwa w świątyniach mormońskich, odmawiając im kościelnych obrzędów, bym powiedział, zbawienia. Więc Kościół Świętych w Dniach Ostatnich zniósł te ograniczenia w 1978 roku, kiedy ówczesny prezydent Spencer Kimball ogłosił, że otrzymał właśnie takie objawienie, które nakazywało Kościołowi, aby w ogóle te wszystkie restrykcje wobec czarnoskórych zniósł. No, a to jednak w sumie 40 lat później wciąż próbuje się jakoś, bym powiedział, zrozumieć historię tej dyskryminacji czarnych w kościele mormońskim. No ale jedną ze spraw, która ciągle się pojawia i komplikuje sprawę, jest sprawa z 1836 roku, bo wtedy prezydentem był przecież Joseph Smith i to on ustanowił kapłanem czarnoskórego Eliaha Abla. To był też czarnoskóry mężczyzna, otrzymał święcenie kapłańskie. No, pozostaje pytanie, jak to możliwe, że pan Abel otrzymał kapłaństwo, skoro było to sprzeczne z doktryną Kościoła, tak? Kiedy w ogóle zakaz święceń czarnoskórych istniał w Kościele Świętych w Dniach Ostatnich, to prezydent Joseph Fielding Smith wyjaśnił to w takiej oficjalnej korespondencji. On napisał tak.
Zgodnie z doktryną Kościoła, Murzyn z powodu jakiegoś stanu niewierności w duchu lub preegzystencji nie był dzielny i dlatego nie odmówiono mu śmiertelnej próby, ale odmówiono mu błogosławieństwa kapłaństwa. W Kościele Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich ma on przywilej chrztu, bierzmowania i członkostwa wraz z wszystkimi innymi, jeśli chodzi o to życie. Zdaję sobie sprawę z tego, że może on znaleźć członkostwo i otrzymać miejsce w służbie w każdym tak zwanych kościołów chrześcijańskich, jednak te kościoły nie są rządzone przez objawienie i są pozbawione boskiego autorytetu. Prawdą jest, że starsi kościoła położyli ręce na Murzyna i pobłogosławili go podobno, jak on to mówi, kapłaństwem, ale nie mogli dać tego, czego Pan odmówił. Prawdą jest, że Eliasz Abel został w ten sposób wyświęcony. Było to jednak zanim sprawa została przedstawiona prorokowi Josephowi Smithowi. No i to jest taki cytat, który znajdujemy w liście Josepha Fieldinga Smitha do Josepha Hendersona z 10 kwietnia 1963 roku. Joseph Fielding Smith przywiązywał wielką wagę do tego boskiego upoważnienia i to boskie upoważnienie było sprawowane przez starszyznę, bym powiedział, mormońską. No i rzeczywiście według mormonizmu to właśnie taka utrata tego boskiego upoważnienia kapłańskiego stanowiła taki główny aspekt rzekomego wielkiego odstępstwa, które doprowadziło do konieczności przywrócenia właśnie nowego kościoła. Więc przywódcy mormońscy od dawna nauczali, że święte obrzędy, które były odprawiane niezależnie od kapłaństwa świętych w dniach ostatnich, są przekleństwem Boga. No i jedna z godnych uwag nauk pochodzi od wczesnego apostoła świętych w dniach ostatnich, też od Orsona Pratta. Wiele osób na ten temat pisało, bo i Orson Pratt się często wypowiadał i Charles Person napisał o tym, że właśnie no, nie powinni czarnoskórzy przyjmować święceń. Natomiast apostoł, a później prezydent Joseph Fielding Smith również wypowiedział się na ten temat, mówiąc o tej fałszywej naturze zreorganizowanego kościoła. No bo to kościół zreorganizowany mormoński powstał w ogóle po śmierci Josepha Smitha i jego prezydentem był w ogóle syn proroka, czyli też Józef. I tam czytamy coś takiego. Nie trzeba chyba dodawać, że ci mężczyźni nie posiadali żadnego boskiego upoważnienia i nie mogli udzielać kapłaństwa oraz dokonywać obrzędów Ewangelii, a zatem pretensje zreorganizowanego kościoła są oszukańcze. Sądząc po jego historii, doktrynach i niestabilnym charakterze jego założycieli, okazuje się, że jest to falsyfikat i nic więcej. To znajdziemy w doktrynie zbawienia z 1954 roku, rozdział 1, ustęp 253.
Bruce McConkie w ogóle, on był też dosyć kontrowersyjny gość, on nauczał coś takiego w doktrynie mormońskiej. Podobnie jak w wypadku innych doktryn i obrzędów, odstępcze substytuty rzeczywistości można znaleźć zarówno wśród pogan, jak i rzekomych chrześcijan. Tak więc bym powiedział, że ten 12. prezydent Świętych w Dniach Ostatnich, czyli Spencer Kimball, wypowiedział się jednoznacznie na ten temat, na temat tych, którzy działają dla Boga bez odpowiedniego jakiegoś, bym powiedział, upoważnienia, tak? Bo on twierdził, że osoby, które tak działają, są bluźnierczy, że bluźnią w imieniu Ojca i Syna i Ducha Świętego, że w ogóle Wszechmocny brzydzi się wszystkim, co jest niegodziwe, że winni tego, że na próżno się bierze imię pańskie, oni są oszukańczy, są podróbką, są odstępczym substytutem, no w ogóle są pretensjonalni i bluźnierczy. To są takie mocne, potępiające słowa, jednak Joseph Fielding Smith nie wydawał się zbytnio zaniepokojony tymi słowami i że w ogóle <laughs> mormońscy przedstawiciele ustanowili tego czarnoskórego Elijah Abla kapłanem bez jakiegokolwiek upoważnienia, bo tak twierdzono. Nie chodziło tylko o to, że, powiem szczerze, że wyświęcenie nie odnosiło praktycznie żadnego skutku według przywódców świętych w dniach ostatnich, no było to pretensjonalne, bluźniercze, niegodziwe, tak przynajmniej mówili. Co gorsza w ogóle, w 1838 roku Elijah Abel, korzystając z nieznanego mu oszukańczego i nieważnego upoważnienia kapłańskiego, również ustanowił mężczyznę o imieniu William Raleigh, jeszcze bardziej rozpowszechniając nieuprawnione bluźnierstwa. Tak przynajmniej właśnie twierdzono. Tak więc w tym jednym przypadku, możliwe, że było tych przypadków wiele, to znajdujemy taką właśnie niegodziwość, zarozumiałość starszych mormońskich, tak? Powiem wam szczerze tak, w rzeczywistości Kościół Świętych w dniach ostatnich nie ma praktycznie pojęcia, kto tak naprawdę ma to boskie upoważnienie, a kto nie, bo kiedy starszyzna mormońska ustanowiła Elijah Abla bez upoważnienia od Boga zgodnie z doktryną świętych w dniach ostatnich, no to zapoczątkowała łańcuch wydarzeń, który praktycznie od roku 1836 wywołał poważne dosyć reperkusje dla każdego świętego w dniach ostatnich, bo rzeczywiście cały mormoński system kapłański polegający na przekazywaniu boskiego upoważnienia od jednego posiadacza kapłaństwa do drugiego jest fatalnie wadliwy, bym powiedział. No i adoptując i stosując te właśnie idee tego wczesnego apostoła świętych w dniach ostatnich, Orsona Pratta, Można by równie dobrze powiedzieć, że bardzo podobne bluźniercze jest kapłaństwo mormońskie obecnie, no bo ci, którzy tak naprawdę ufają słuszności mormonizmu w ten swój wieczny los, to znajdują się w poważnych, bym powiedział, duchowych tarapatach. System w ogóle mormoński jest fałszywy, bo Kościół Świętych w Dniach Ostatnich nie jest nawet w stanie grać, bym powiedział, według własnych zasad, nie mówiąc już w ogóle o dekretach Boga. Jeżeli sobie się tak dobrze zastanowimy, to nieżyjący praktycznie dzisiaj prezydent Świętych w Dniach Ostatnich Gordon Hinckley kiedyś powiedział, że bez kapłaństwa nie mamy nic. On to powiedział w Ensign, 8 numer z 1998 roku. No i nie jest to prawdą w odniesieniu do chrześcijan. Biblia jasno mówi, że pojednanie z Bogiem można znaleźć tylko w Chrystusie. Bóg patrzy na serce skruszonego grzesznika, udzielając mu przebaczenia każdemu, kto pokornie przychodzi przed Nim i do Niego. Dzięki swojej łasce uczynił On swój lud królewskim kapłaństwem, udzielając każdemu wierzącemu mocy i upoważnienia do ogłoszenia dobrej nowiny nadziei na zbawienie w Chrystusie. Więc chrześcijanie nie są wdzięczni za to królewskie kapłaństwo, ale rozumiemy, że nawet bez niego nadal mielibyśmy Jezusa i Jezus byłby dla nas wszystkim, tak? Tak szczerze wam powiem, drodzy Mormoni, to wszystko zależy od was. Bo możesz pozostać przy tym niemożliwym do utrzymania fałszywym kapłaństwie świętych w dniach ostatnich, albo możesz się porzucić, aby mieć pewność przebaczenia, przywrócenia i życia wiecznego w samym Chrystusie, bo nic nie stoi praktycznie na przeszkodzie między wami a waszym Zbawicielem, bo żaden kapłan, żadne kapłaństwo, czy w ogóle żaden obrzęd. Bym powiedział, Jezus otwiera zawsze te swoje ramiona, aby przyjąć człowieka, no i On jest tym wszystkim, czym potrzebujemy. Także, czy tak naprawdę jest, że Mormoni posiadają wyłączną linię boskiego autorytetu? Ja osobiście wątpię.